Witam, mam tutaj takie organy brata. Zanim zacznę naprawę, to zobaczcie, co tu mam. O, znacie tego gościa? To jest Michel Moreau. Kupiłem dla żony, znaczy dla żony, no ogólnie do domu, dla żony, dla nas zestaw takich noży, o. Tak ładnie tutaj. Tylko to ma być, o, tak to ma być. Tak to ma być, tutaj ma jest, jest wygrawerowane, jak się nazywają. I rzeczywiście powiem wam, no są dość drogie, ale warto wydać czasami trochę więcej pieniędzy niż, kurde, kupić dziesięć piętnaście noży w tych samych, za te same pieniądze i potem tylko kląć i kląć. Także jakby wam wpadły takie noże, a szukalibyście jakichś dobrych, porządnych, to, to ja polecam. Takie ładne. To jest kawał klocka, podobno ręcznie robiony. Fajny. Także ładnie to wygląda. I problem jest taki, że nie wszystkie klawisze działają. Tutaj już wyczyściłem, to działa, ale tutaj na przykład, widzicie? Trzeba przypieprzyć, żeby zaczął działać. I tak korzystając z okazji, że się tym zająłem, to wam pokażę, jak to jest skonstruowane i że właściwie nie jest żadną większą sztuką to zrobić, zrobić to samemu, bo to klawiatura jest y, dynamiczna, co znaczy, że działa na siłę nacisku guziczków. Oczywiście nie umiem tego wkręcić teraz.
To, to nie ta chyba. Tu gdzieś, tu.
Nie ta, no.
Tu gdzieś.
No, nie. Tutaj. Tak, więc tą skręcę już od razu i teraz skręcimy sobie drugą sekcję, którą będziemy naprawiać. Ups. Wiecie co, jak nie miałem włączonej kamery, to wszystko szło lepiej, jakoś tak delikatnie, a teraz mi się wszystko z rąk. A to jest bardzo proste, bo po prostu klawisze są tak wkładane. I tu widzicie, mamy takie gumki. Dwie są przy włączniku gumki. Ja to zdejmę, bo to się po prostu wyciąga. I trzeba tutaj po prostu wyczyścić wszystko. I trzeba pamiętać, żeby gumki założyć tak samo, jak się zdjęło, bo jak założymy odwrotnie, to już nie będzie działać, dlatego że jedna gumka jest wyżej, tak jakby druga niżej. Naciskając guzik, najpierw uderza jedna i po pewnym czasie druga.
I procesor wie, po prostu liczy czas od uderzenia jednej, drugiej gumki, jak mocno, jak im krótszy czas, tym po prostu głośniej dźwięk jest, wiecie, wydawany. Czyli po prostu robi z tego i klawiatury klawiaturę dynamiczną, czyli po prostu im mocniej uderzymy w klawisz, tym głośniejszy będzie, będzie dźwięk. No i teraz tak, wystarczy te gumeczki wyczyścić, to wyczyścić i klawisze potem to delikatnie założyć, jakimś patyczkiem se pomóc i prawdopodobnie będzie wszystko działało. Tutaj już było zrobione, więc tu już działa, tutaj działa, tylko to. I jak zrobię, to wam pokażę, czy działa. No, przeczyszczone, złożone i zobaczcie. No, także działa. Oho. Nie, jest dobrze. Jeszcze tu, jeszcze ta ostatnia sekcja. I będziemy mieli zrobione. Dobra, no. Po naprawie tak to wygląda. Powiem wam, że całkiem sprytnie. Tutaj mamy kółeczko do zmiany, do zmiany czego chcemy. Możemy zmieniać tym, na przykład w tym momencie, jak mamy ustawione brzmienia, to możemy zmieniać brzmienia. Możemy oczywiście też również numerkami brzmienia sobie wybierać. Tutaj mamy przyciski, że możemy wybrać na przykład style, czyli gotowe rodzaje już akompaniamentu. Voice, czyli dodatkowe głosy do tego akompaniamentu. Wtedy tutaj przyciskiem Start Stop włączamy sobie akompaniament. I również możemy zmieniać sobie tym kółeczkiem albo przyciskami akompaniament. Dodatkowo mamy opcję yy, yy, nauki, banki pamięci. No takie też, powiem wam, skomplikowane urządzenie. Znaczy się skomplikowane, takie nawet dość dość. I tutaj ma jeszcze, o, widzicie, do robienia takiego, czego to robi? No, podnosi albo obniża troszeczkę dźwięk, takie vibrato, no, można sobie robić. No, klawiatura naprawiona i powiem wam, że całkiem fajny sprzęt. Widziałem na eBayu to około sto pięćdziesiąt euro takie coś kosztuje. To jest firma, już wam powiem, Fame.
Fame.
Firma Fame, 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 to jest G czterysta bodajże, czy jakoś tak to się nazywa. Takie sobie organki. Tylko jeszcze problem jest taki, że one same nie grają, znaczy grają demo, ale tak, żeby człowiek tylko tak położył ręce, żeby już umiał grać, to by było fajnie, a tak to, to jest problem. Bo ja umiem tylko złapać C-dur i to też nie brzmi, o, widzicie sami. No, a jeszcze dodatkowo tutaj jest opcja podłączenia, nawet jest mikrofon, podłączenia mikrofonu, można sobie śpiewać. Mamy U S B, port, yy, także możemy z komputerem połączyć bez mniejszego problemu. Czekaj, podniosę ci.
O, tu mamy złącza. Nie ma standardowych tych takich yy, gniazd dinowskich na MIDI, ale po co, skoro mamy U S B, to z każdym programem D A W prawdopodobnie to będzie, będzie współpracowało, więc nie ma, nie ma problemu. Tak? D A W to się nazywa? Czy coś pomyliłem? No nieważne, w każdym razie wiecie, o jaki program mi chodzi. No, to taki filmik na dzisiaj, może komuś się przyda. Trzymajcie się, cześć!